Pan minister mówi, że pan, panie pośle, widzi w Niemca w każdym kwiatku. To jak pan, jak pan na to zareaguje?
No, zareaguję, <laughs> zbyję to milczeniem. Tutaj myślę, że dyskusja dobrze, bo była poważna. Wskazałem na interesy niemieckie. W interesie niemieckim jest fakt, żeby Odra nie była żeglowna. Jak ktoś tego nie rozumie, no to przeczy faktom, ale zostawmy to. Pan minister był łaskaw powiedzieć, że właśnie nic się nie zmieni i to jest, i to jest klucz pod kątem żeglowności.
Jeżeli chodzi o żeglowność, tak.
I to jest klucz, bo tak. powinno się zmienić, bo właśnie Odra nie jest wykorzystywana, nie jest na, na, pełnym, na pełnej swojej długości zdolna do tego, żeby, żeby ciężkie, żeby te, te barki z tym zanurzeniem metr sześćdziesiąt, żeby spokojnie sobie mogły płynąć, kiedy są obciążone. I troska powinna być taka, że ona powinna być spławna. Właśnie to tutaj nie wiem, czy, czy nie, nie chwytam za słowo, proszę mnie sprostować, ale to poszerzanie rzeki to jest też wypłycanie rzeki. A jeżeli rzeka ma być, ma być spławna, to ona powinna być głęboka, koryto powinno być głębokie. I, i, i tu jest, tu jest ta kwestia. Też rzeka, która trochę szybciej płynie, szybciej się oczyszcza. Więc ta jakby naturalna zdolność oczyszczania rzeki, o której jest w tym projekcie, w ten sposób byłaby zapewniona. A tutaj jest mowa o jakichś starorzeczach, o okopowaniu starorzeczach. Jest mowa, nie wiem, proszę mnie sprostować, ale doszła do mnie informacja, że chcecie państwo tworzyć nowy park narodowy przy, przy ujściu Odry, co no, z automatu się wiąże z ograniczeniami i, i z pewnością będzie w transport uderzać, więc jakby te, te kierunki, o których, o których ja mówię, wydają, wydaje mi się, że państwo błądzicie. Niemniej, oczywiście, z, z jednym się zgodzę. Zgodzę się z tym, że ta ustawa poprzednia, poprzedniego rządu nie rozwiązała problemu. Zgodzę się z tym, że mamy teraz trochę chyba więcej szczęścia, takiego można powiedzieć pogodowo, pogodowo opadowego, że, że kryzysu na Odrze w tej chwili nie ma. No ale tutaj wracamy do kwestii, kto tą Odrę Kto tą Odrę po prostu brudzi, kto ją truje, jakie są, jaka jest praca, jakie są kary dla tych zakładów, jakie są nałożone obowiązki, żeby puszczać wodę czystą do Odry. To jest kierunek, który jest bardzo istotny i no, trzeba właśnie, tak, no, puentując moją myśl w tym temacie, trzeba e, oczywiście dbać o środowisko, jak najbardziej dbać o czystą Odrę, bo, bo wszyscy byśmy chcieli z niej korzystać i być blisko natury, a jednocześnie to naprawdę we współczesnych czasach nie, może iść w parze z tym, żeby Odra służyła gospodarczo i też proekologicznie właśnie odbierając ten transport.